Cześć, z tej strony Aga Mirkowska i dzisiaj przygotowałam dla Was tutorial, w którym wykonam dosyć prosty, minimalistyczny wpis do journala. Jak widzicie, korzystam tutaj z takiego vintage'owego journala, są stare, postarzane kartki. Nie gruntuję powierzchni, na której maluję niczym, czyli biorę papier taki jak jest, więc z mediami będę tutaj obchodzić się ostrożnie. Najpierw wykonuję tło. Skoro papier jest taki vintage'owy, to chcę zostać w tych klimatach, także distress, tusz i kolor Vintage Photo. Do tworzenia tła używam takiej miękkiej szczoteczki. Linki do wszystkich produktów macie w opisie do filmu. Następnie troszeczkę ciemniejszym odcieniem brązowego. Tutaj ten ciemniejszy odcień brązowego to jest chyba Walnut Stain, również z distressów. I przy pomocy butelki po soku, delikatnie namoczony rand tej butelki, odbijam na nim tusz i wykonuję takie plamki. No i te plamki wyglądają tak, jakbyśmy nieco rozlali kawę w filiżance i po prostu ją odstawili. W związku z tym, że w butelce było jeszcze trochę wody, te plamy były takie dosyć mokre. Natomiast tutaj już drugie podejście moje, żeby dorobić więcej tych plam i ten tusz był coraz bardziej suchy. Także po wysuszeniu widać, że ten papier wygląda tak, jakbym po prostu zrobiła plamy z kawy. Żeby dodać jeszcze jakiegoś tam vintage'owego uroku, wykorzystałam sobie tutaj stempel z Craft&You z takimi troszeczkę barokowymi, nie wiem jak to nazwać, takimi gotyckimi napisami. I wybrałam tutaj oczywiście ten sam brązowy tusz Distressa, żeby dorobić jeszcze troszeczkę mocniejsze tło. To dopasowanie kolorów jest tutaj bardzo ważne, natomiast wykorzystuję różne tekstury. I tutaj w białym papierze o gramaturze 250 gramów wycięłam klisze filmowe, również tutaj brązowym i czarnym tuszem pokrywam brzegi tej kliszy. Jak widzicie, brąz tutaj stanowi główny element, natomiast brzegi tuszuję już tuszem czarnym i tutaj wykorzystałam taką gąbkę na takiej rączce, żeby te brzegi potuszować. Brzegi takim właśnie rodzajem, powiedzmy pędzelka czy gąbki tuszuje mi się dużo łatwiej. No i dzięki temu, że użyłam tutaj różnych brązów i czerni, ta klisza filmowa wygląda jak prawdziwa taka vintage'owa klisza. Także widzicie, niby jedna technika tuszowania, ale wykorzystuję różne narzędzia, bo i szczoteczki, takie gąbki na łapce, na trzymaczu i efekt tutaj tego tuszowania jest inny. Jeżeli chcecie, żeby Wam się klej nie wylewał spod takich filigranowych wzorów, polecam klej rozmazać sobie na folijce. Można też dodać wtedy do niego troszeczkę wody, jeżeli to jest klej typu Magic do papieru.
i odbić ten kształt i go dokleić. Następnie wykorzystam sobie die cutsy z kolekcji Photographer. Wybrałam sobie taką ramkę a la zdjęcie i od spodu nakleiłam element ze starej książki. W to zdjęcie również wpakowałam panią z aparatem, z kamerą pośród zwierząt. No i w związku z tym, że tych elementów było mało, to jeszcze tutaj pocięłam na kawałki i podoklejałam właśnie te gotowe elementy z die cutsów. W związku z tym, że dodałam niebieskie kwiaty, postanowiłam przy pomocy takiego turkusowego niebieskiego tuszu dodać trochę chlapnięć. Wystarczy troszeczkę wody, odbić pędzelek, odbić tusz na folii i po prostu pochlapać. Tutaj robię taką techniką, że obstukuję końcówkę mojego pędzla. Na koniec to, co lubię najbardziej ostatnio, czyli obrysowywanie kształtów moim ulubionym żelopisem. Możecie wykorzystać do tego dowolny żelopis czy pisaczek, to czym Wam się tak naprawdę dobrze tutaj pisze. Ten machający pędzel, czy też fragment bluzy to moje dzieci. No i obrysowuję tutaj wszystkie kształty, które mi wystają, czyli zarówno napis, jak i elementy przyklejone z wykrojników, jak i te elementy z die cutsów. Ważne jest, żeby to mi się wszystko łączyło. I dzięki obrysowywaniu też tych elementów, pomimo tego, że praca jest turbo płaska, to uzyskuje ona efekt takiego cienia i efektu. Nadaje dzięki temu taki efekt 3D. Mój journal minimalistyczny jest już skończony. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Oczywiście zdjęcia do produktów dostępnych w sklepie Scrap Pasja macie w opisie filmu.